Dzisiaj będzie krótko. Obiecuję, że będzie krótko, musi być krótko, dlatego że wszyscy pewnie jesteśmy w tym samym stanie co ja, czyli próbujemy w spektakularny, dramatyczny, pełen potknięć sposób łączyć spiętrzający się finał pracy zawodowej przedświątecznej z przygotowaniem do świąt, z kupowaniem prezentów, z ogarnianiem wszystkich zaległych tematów, które przed świętami, jakby się świat kończył, trzeba załatwić. Dobrze to znacie i dobrze wiecie, że zawsze przed tymi świętami, przed wszystkimi zresztą, jak przed wakacjami próbujemy ogarnąć wszystko, jakby świat się skończył, a później się okazuje, że świat się nie skończył i dalej moglibyśmy je załatwiać, no ale to już jest po prostu za mocno wmontowane w naszą psychikę, żebyśmy próbowali z tym walczyć, więc nie walczymy. Więc ja dzisiaj chciałem po prostu złożyć wam przede wszystkim życzenia. W, jeszcze będzie, jeszcze się będziemy spotykać i widywać. Będą specjalne życzenia w formie filmowej z niespodzianką. Przekonacie się jaką. Bardzo, bardzo mi się ona podoba. Niech, nieskromnie przyznam, choć to zespół cały nad tym pracował. W, a ja wam życzę, żebyśmy jakoś pod tym topniejącym śniegiem i w, pod innymi też substancjami, których dużo w naszym publicznym życiu w, i w ogóle w życiu i w świecie znaleźli nadzieję, nie stracili nadziei, dokopali się do niej i obronili ją. To nie są łatwe czasy i wszyscy to widzimy. Zło w, nie tylko pojmowane metafizycznie, ale tak czysto, czysto cieleśnie, po ludzku strasznie hałasuje, ale sobie z nim poradzimy i to zwycięstwo będzie wielkie. Poradzimy sobie z nim na wszystkich płaszczyznach, w których dzisiaj próbuje nam zniszczyć życie. W taką mową nadziei, tutaj też moi współpracownicy, którzy wczoraj słuchali, a dzisiaj to będę robił, podobno jest przemówienie prezydenta Zełenskiego przed kongresem, podobno wielka mowa. Ja tylko widziałem na, w, w relacjach ten sztandar bojowy z Bachmutu przekazany kongresowi. No totalna, totalna porażka tej rosyjskiej wizji wojny. Bardzo przejmujące w ogóle, że Putin próbuje przejąć narrację, próbuje w jakiś sposób dobić Ukrainę, a Ukraina w, jedzie i spotyka się w, z wolnym światem. To znaczy no, obrazek ostatniego tygodnia, znaczy Putin spotykający się z Łukaszenką, a Zełenski spotykający się z Bidenem. Nie można lepiej prowadzić tej wojny od strony, czy tego, tej obrony od strony takiego przesłania, ducha, wizji, niż, niż robią to ukraińskie władze. Są absolutnymi mistrzami świata w tym. No i ten przekaz bardzo silny poszedł, więc ja sobie posłucham ku nadziei i ku inspiracji tego przemówienia Wołodymyra Zełenskiego.
A was oczywiście, jeżeli macie potencjał, jeszcze trochę sił do działania, serdecznie zapraszam do naszych akcji, które podejmuje nasze stowarzyszenie, nasi działacze, nasi wolontariusze, bo pamiętacie, że Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to nie tylko partia. Wszystkie te akcje, które robiliśmy w ostatnich latach, turbo doładowane i wciąż trwające, dwa tysiące pięćdziesiąt pierogów. Bardzo serdecznie do tego, do tej akcji zapraszamy. O, bardzo ciekawy, durny, jak już nie powiem co, w, to są ludzie, którzy walczą o naszą wolność, bo jeżeli Putin nie zatrzyma się na Ukrainie, to przyjdzie po Polskę. I wtedy będziecie krzyczeć, lamentować i próbować podciągać spodnie, ucieka, uciekając na drugi koniec i krzycząc, że was biją i w, robią różne inne rzeczy. Ukraińcy dzisiaj w, walczą o naszą wolność i trzeba to zrozumieć i trzeba to widzieć, w, a nie z powodów idiotycznych, jakichś ideologicznych idiosynkrazji, sprawdzi pan sobie to słowo, w, snuć jakieś antyukraińskie idiotyczne narracje. W, tu, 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 to nie jest tak, że Polska to Ukraina i to nie jest tak, że my nie mamy między sobą spraw spornych. Mamy i będziemy mieli. Nasza historia w niej obfituje. Ale dzisiaj trzeba trzeźwości geopolitycznej, kiedy patrzymy na to, co się dzieje i dlatego takich komentarzy, których nie powstydziłyby się ruskie trolle, w, tolerować na tym fotelu, na tym profilu nie będę. Ale wracając jeszcze do tych naszych akcji, do których zapraszam, dwa tysiące pięćdziesiąt pierogów, dwa tysiące pięćdziesiąt miejsc przy stole. W, potrzebujemy też bardzo i bardzo o to proszę tych, którzy chcieliby z, włączyć się w korepetycje dla dzieci z pieczy zastępczej. Wiecie o tej naszej wspaniałej akcji. Wiecie, jak poszło to wspaniale w pandemii. Dzisiaj tych korepetytorów znowu bardzo potrzeba. Jeżeli macie chwilę, którą możecie poświęcić, kompetencje, które możecie zaangażować, to bardzo was o to proszę, bo te dzieciaki, wspaniałe dzieciaki potrzebują, potrzebują waszych, waszego czasu, waszej uwagi, lekcji, które będziecie z nimi prowadzić. Wszystkie szczegóły oczywiście znajdziecie na naszych stronach, na stronie stowarzyszenia. Bardzo serdecznie na nią zapraszam, a wam jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo serdecznie życzę w ciepła, spokoju, miłości i nadziei. Musimy nabrać siły przez ten czas, żeby wystartować w nowym roku już bez zatrzymania i zmienić Polskę tak, jak chcielibyśmy ją zmienić. Konsekwentnie, dla niektórych bezwzględnie, w, uczciwie, tak żebyśmy obudzili się pod koniec przyszłego roku, przed świętami przyszłymi i mogli pogratulować sobie, że wszystko wreszcie idzie w dobrym kierunku, że wyszliśmy z tej ciemności, że jesteśmy w miejscu, w którym jest więcej porządku niż chaosu, że rzeczy durne zaklasyfikowane są jako durne i schowane do szuflad albo pawlaczy z tym napisem i niewyciągane. Te, które są dobre, tworzące, budujące, są tymi rzeczami, które są na stole i są w naszym obrocie. Bardzo, bardzo serdecznie proszę o to, żebyście nabrali sił, żebyście się zatroszczyli o siebie i o siebie każdy z nas osobno i o siebie nawzajem, bo tych sił w przyszłym roku będzie nam bardzo potrzeba, naszym bliskim, ale, ale też i temu wszystkiemu, co robimy razem. Polsce będzie ich bardzo mocno trzeba. Tak jak powiedziałem, będziemy przecinać się pewnie nieregularnie w święta, będziemy coś tam sobie wrzucać, pokazywać, ale przede wszystkim bardzo was proszę, odpocznijcie, bo przed nami bardzo ważny, długi marsz. Miejcie dobre święta, uśmiechajcie się do siebie, kłóćcie się jak trzeba, oczywiście, ale zawsze tak, żeby na koniec się pogodzić. No a ja wracam do zajęć, bo nie dość, że prezenty, no to jeszcze, które w tym roku to będą naprawdę, nie wiem, jak na ostatnią chwilę robione, bo żona w pracy cały miesiąc dojeżdżająca do Dęblina, ja od rana do wieczora w robocie, u dzieci co chwilę jakaś infekcja albo inne rzeczy, a Mani wczoraj wypadł pierwszy ząb, więc jeszcze trzeba było ogarnąć coś, bo wczoraj zapomniała, co jutro przyniesie jej wróżka zębuszka. Znacie ten live, ale jakby widać też, że już dzisiaj Mania informuje, że wszystkie zęby jej się chwieją i czuję, że wróżka zębuszka będzie musiała jakiś kredyt konsumencki chyba brać. Nie ma, nie ma innej rady. Uściski dla was wszystkich i dla waszych bliskich. Ode mnie, od Uli, od naszych dziewczynek. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobre święta. Do zobaczenia w trakcie tych świąt i tuż po nich.